Ta książka jest o przyjaciołach Kubusia Puchatka i ma tytuł Każdy jest wyjątkowy.
Dlaczego ją lubisz?
Bo trochę uczy i
Wszystko?
Tak.
Tomuś.
Moja książka jest pod tytułem Słówka i Słówka.
I dlaczego ją lubisz?
Bo tam są różne postaci.
Mhm.
To jest jak chłopiec został porwany przez królową i dziewczynka go odnalazła i wrócił do domu. Tytuł Królowa Śniegu.
A my to książkę o Harry Potterze i o ptaku. I jakiejś dziewczynce.
Dlaczego ją lubisz?
Bo jest taka jeszcze gra Harry Potter. Z Lego i mam jeszcze taką płytę Harry Potter. Grę z Lego na Xboxa.
Moja książka jest fajna, bo to kiedy pan i tam walczą i jeszcze tam lata zjada klocków i do tego tam latają i jest tam taka wróżka, która ma magiczne kule i jeden pan.
O dinozaurach, które się urodził, które szukały innego miejsca.
Mhm. Dlaczego lubisz tą książeczkę?
Bo jest ciekawa i są tam dinozaury. Jest fajna, bo ma dużo liter.
Głośno.
Moja książka jest fajna, bo ma dużo liter.
Mhm. I o czym jest twoja książeczka?
O wróżce.
Mhm.
Moja książka jest fajna, bo są to szefy.
O czym w niej przeczytamy? O czym jest ta książeczka?
Szefa są smokiem.
Mhm.
Fajna. Moja mama ją zawsze czyta na dobranoc.
A jaki ma tytuł?
Nie pamiętam.
Autka. Autka.
Mhm.
I przyjaciele.
I o czym w niej przeczytamy? O czym jest ta książeczka?
Że karetka chciała ugasić pożar, ale nie miała węża strażackiego.
Dobrze.
O tym, że dziewczynka miała urodziny i miała dostać psa i czekała taka fajna.
A druga książka?
A druga książka to Piotruś Pan. Fajna, dużo opowieści. Są bardzo fajne i w niej są napisane różne wiersze.
Mhm. Wesołe czy smutne?
Wesołe.
Wesołe, dobrze. I dlaczego lubisz te książeczki?
Bo mają wierszyki. Bo mają wierszyki i mogę się trochę pośmiać.
Mhm.